<clears throat> Hej wszystkim, jestem Łowca Piotrek, to jest Super Smash Bros. Ultimate. Nie mam capture carda, dlatego nagrywanie wychodzi beznadziejnie, ale no cóż, nowoczesne problemy wymagają nowoczesnych rozwiązań. Nie wiem, czy będzie z tego więcej odcinków, prawdopodobnie nie. Zależy, jak to wszystko się przyjmie. I, i taka wiadomość, kupiłem też kilka losowych kluczy na Steama, więc za każde, nie wiem, pięć lajków daję w komentarzach jeden klucz pod każdym z kolejnych dziesięciu odcinków. Ogólnie jeśli przez dziesięć kolejnych odcinków wbijecie przynajmniej pięć lajków, to w komentarzach dam jeden losowy klucz na Steama. Zaczynam jako mój, no powiedzmy main Cloud. Najpierw jakąś szybką rozgrzewkę, potem się pogra może online. Lucario jest o tyle problematyczny, że im ma więcej zadanych obrażeń, tym silniejszy się staje. Nic nie mówię, bo próbuję się skupić i nie mam co gadać, ale... Nie, może jeśli chcecie, to kogoś bym jeszcze tutaj wziął do zagrania. No dawaj, Lucario, chodź tu. A, ma Final Smasha. A, wiedziałem, że będzie... Mm. Ogólnie taka ciekawostka, że mam Final Fantasy od jakiegoś czasu, ale nigdy go nie przeszedłem. W sensie sobie trochę pograłem, próbowałem coś tam, ale nigdy jakoś nie, nie ukończyłem. Mógłbym wziąć wyższy level bota, byłoby to bardziej interesujące.
No dobra, jakaś tam rozgrzewka była. O właśnie, ogólnie z okazji tego, że spłonęła te, no, zaczęła się palić katedra Notre Dame, Ubisoft yy, daje za darmo Assassin's Creed Unity, więc już trochę go ograłem. Może jakaś seria z tego będzie? Yy, na online miałem pójść. A propos właśnie z Bayonety, myślałem, żeby też coś zrobić, bo zaopatrzyłem się w dwójkę z kodem do jedynki. Jedynkę już ukończyłem. I teraz próbuję ukończyć dwójkę, nie wiem, może jeszcze coś nagram. Z obydwu części. Uuu, ktoś ma już Jokera. To wreszcie no chcę zobaczyć jego moveset. Wygląda jak fajna postać póki co, zobaczymy. Widać, że ma trochę coś w stylu tego Fire'a od yy, Nessa. P K Fire. Ness, yy, nie, Nessa czy Lucasa? Chyba Luka. O właśnie, taki P K. Pistolet jak Bayonetta. To trochę robią to jak w Overwatchu, w sensie kombinacja różnych postaci. Jeszcze ma ten limit meter jakby... jak Cloud, tylko że go inaczej używa, bo wtedy przyzywa swoją personę, jak tylko naładuje. Przez co staje się silniejszy. A no i ma skrzydła i umie latać, zamiast używać swojego haka jako Upper B. Więc Joker wydaje się dość fajną postacią. O, bo ja to próbuję się mnie nie słuchać.
Próbuję go łapać na Witch Time, ale coś mi to nie wychodzi. No, chciałem użyć upper... O! No teraz to używasz upper speciala, super. O, widzicie? Stał się o wiele silniejszy. Dobra, dostał. Może mi się uda jeszcze z nim. No jak widzicie, w Smashu nie jestem najlepszą osobą. Nie no, kurde, już mnie Joker zaczyna bardziej przekonywać, żeby go kupić. Aj, Purloin. Ej no, kurde.
Jest jeszcze jedna jakaś szybka walka? Jakaś kontra. Gdybym miał trafić na... A, pójdźmy Shiny Greninja. Mam nadzieję, że wy tam cokolwiek słyszycie, bo... Fajną ma Greninja tą zdolność ten substitute, w sensie jak go e, próbujesz uderzyć, a on użyje tam speciala, to wtedy znika, koleś może bić w kłodę i po jakimś czasie on po prostu robi to. W sensie tego kopniaka. Tylko nieważne, gdzie ktoś stoi, więc nie da się tego uniknąć. O, widzicie? Teraz mi wyszło. Kurde, jak on tego... Jest, dobra, ale wyszło. Uch. Ej, nie, w sensie dobry Mega Man.
I wygrałem. Prawda? No oczywiście. Nie, bardzo dobry koleś, spoko się grało. I co? To by było już na tyle. Odcineczek świetny z Super Smash Bros. Ultimate. Jeśli chcielibyście więcej, to oczywiście łapka w górę, co pięć łapek w górę, pięć łapek w górę pod tym filmem i pod kolejnymi dziesięcioma oznaczają oddany jeden klucz na Steam w komentarzach. No i co mogę powiedzieć? Trzymajcie się, cześć!